Brał wszystkich, że w tak młodym człowieku, że w tak młodym chłopcu znalazło się tak wiele cnót żołnierskich. I dalej dodaje tenże właśnie świadek, iż Leopold okazał się znakomitym wodzirejem, okazał się znakomitym liderem, jeżeli chodzi o prowadzenie musztry, czy to na polu walki, na pozorowanym polu walki, czy to jeżeli trzeba przeprowadzić musztrę paradną, i okazał się też mistrzem w walce na bagnety. Już w roku 1914 otrzymuje pierwszy stopień wojskowy Polski, jest wówczas podporucznikiem i w tymże 1914 roku wraz ze swoimi kolegami z Rzeszowa walczy m.in. pod Krzywopłotami. To była pierwsza jego bitwa, 17 i 18 listopada 1914 roku doszło do niej. Tu wykazał się nietuzinkowymi zdolnościami dowódczymi. Spogląda na brać strzelecką, szczególnie w dniu 7 marca, kiedy to ma miejsce przyrzeczenie. Tutaj jeszcze tylko dodam na zakończenie, że dobór miejsca jest nieprzypadkowy. Właśnie pomnik znajduje się na Placu Farnym, a Plac Farny to miejsce, gdzie 100 czy 103 lata temu strzelcy z Rzeszowa i okolic odbywali ćwiczenia, tam gdzie akurat jest teraz plebania Kościoła Farnego i Biały Ogród. Być może są wśród Państwa tacy, którzy uczestniczyli w tym przyrzeczeniu, jakie strzelcy rzeszowscy składają i mieli okazję zaobserwować właśnie plebanię Kościoła Farnego, a także ten Biały Ogród. To tam właśnie pierwsi strzelcy, ci, którzy 100 lat temu chcieli upomnieć się o Polskę i oni upomnieli się, odbywali ćwiczenia swoje, starali się właśnie zdobywać różne umiejętności, które pozwoliłyby im potem właściwie zachować się na polu walki, a przede wszystkim stać się takimi ludźmi, z których, jak powiedział Józef Piłsudski, wyrośnie przyszła armia polska i z których właśnie, jak z kolei napisał Stanisław Wyspiański, będzie Polska właśnie. A obecnie jednostka 2021 w Rzeszowie, a także jednostki z okolicznych miejscowości kontynuują to dzieło przodków rozpoczęte przed 100 laty, jak również dzieło tych, którzy potem w czasie II wojny światowej walczyli o niezależność Rzeczypospolitej. Obecnie strzelcy z Rzeszowa i okolic, których jest w tej chwili około 500, zajmują się przede wszystkim działalnością mającą na celu doskonalenie ich umiejętności militarnych, ale nie tylko, bo kiedy lat temu 3 miała miejsce jedna z fal powodzi, które przeszły przez Polskę, to strzelcy rzeszowscy uczestniczyli w ratowaniu sandomierskiej huty szkła. Rok 2010 też był dla strzelców rzeszowskich szczególny dlatego, iż zaangażowali się w działania kulturalne, między innymi przejawiło się to tym, iż zagrali w filmie Bitwa Warszawska Jerzego Hoffmana, występowali również na planie serialu Macieja Mikasa 1920 Miłość i wojna, przyczyniając się właśnie w ten sposób do powstania pierwszych filmów o wydarzeniach związanych z wojną polsko-bolszewicką, jednych z pierwszych filmów po II wojnie światowej, które właśnie opowiadają o wojnie polsko-bolszewickiej. Strzelcy z Rzeszowa również angażują się w życie miasta i okolic, uczestniczą w różnych uroczystościach patriotycznych, w różnych uroczystościach kościelnych, upiększają je, ale nie tylko, bo kiedy te uroczystości mają miejsce, to dbają o to, żeby bezpieczeństwo zostało zachowane. Starają się też udzielić pomocy przedlekarskiej, pomocy przedmedycznej, jeżeli ktoś akurat by znalazł się w takiej sytuacji, że potrzebuje tego. I wpływają na rozwój Rzeszowszczyzny, na rozwój województwa podkarpackiego poprzez właśnie swoje postawy, które mają na celu pomoc ludziom w wielorakich formach. Podobnie, jak mi wiadomo, sytuacja przedstawia się, jeżeli chodzi o strzelców z Lubaczowa. Z mojej strony to jest tyle. Jeszcze tylko poproszę o krótką projekcję filmu, który przedstawia, jak wyglądały obchody 94. rocznicy śmierci pułkownika Lisa-Kuli i przyrzeczenie strzeleckie. Dziękuję za uwagę.
Już od ponad 20 lat strzelcy z Rzeszowa obchodzą rocznicę śmierci pułkownika Leopolda Lisa-Kuli. Zawsze 7 marca uroczystości nasze odbywają się według takiego pewnego schematu. Najpierw msza w kościele w intencji pułkownika, następnie uroczystości na Placu Farnym przed pomnikiem. W tym roku obchodzimy właśnie 94. rocznicę.
Dzisiaj w tej świętokrzyskiej świątyni gromadzi nas osoba i dzieło bohatera narodowego, syna ziemi rzeszowskiej, pułkownika Leopolda Lisa-Kuli. Żył krótko, niespełna 23 lata, ale jego życie wypełniły nauka i praca, ćwiczenia strzeleckie i walka frontowa, a wreszcie śmierć podczas boju z wojskami ukraińskimi.
Rzuciliśmy swe Własne domy rzuciliśmy najbliższych nam. Nie po to wypisano domy, lub żeby zdobyć serca dam. Myśmy rebelianci, polscy partyzanci. Poszliśmy w las, bo nadszedł czas, bo nadszedł czas. Nie chcemy sierpów ani młotów i obrzyd nam germański wróg. Na pomstę mamy dziś ochotę za Polskę spłacić krwawy dług. Myśmy rebelianci, polscy partyzanci. Poszliśmy w las, bo nadszedł czas, bo nadszedł czas. Idziemy dziś na polskie szosy. Idziemy na zasadzek moc, bo chcemy znowu wojny losy. Więc idzie w dzień, więc idzie w noc. Myśmy rebelianci, polscy partyzanci. Poszliśmy w las, bo nadszedł czas, bo nadszedł czas. Myśmy rebelianci, polscy partyzanci. Poszliśmy w las, bo nadszedł czas, bo nadszedł czas.
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres. Więc niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż. A wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić Najpiękniejsze sny, marzenia, wolność to ta
Witam wszystkich serdecznie. Zawsze na początku zadaję pytanie, czy ktoś już o nas słyszał. Mówiąc o nas, mam na myśli po prostu Strzelec, czyli Związek Strzelecki Strzelec, organizację społeczno-wychowawczą. Czy ktoś już o nas słyszał? Myślę, że to pytanie tutaj nie jest potrzebne, bo wy mijacie strzelców codziennie na korytarzu. Jak chodzicie do szkoły, widzicie ich w mundurach, jak oni świecą przykładem, jak oni pokazują swój patriotyzm na co dzień. No i jak widzicie, jest zdjęcie z przyrzeczenia strzelców z Lubaczowa i oni to już osiągnęli. Oni złożyli to przyrzeczenie i następnie postępowali zgodnie z tym, co przyrzekali. Pokrótce, co robimy? Survival. Najprościej wytłumaczę wam to w ten sposób. Będąc tak ubranym jak ja teraz, wejść do lasu i przetrwać, zdobyć pożywienie, wodę i w takich warunkach przetrwać jak najdłużej. Jeżeli są osoby chętne, nie ma najmniejszego problemu, żeby zorganizować wyjazd na przykład na sekcję konną. Może jeszcze tylko powiem o naszym ośrodku. To jest ośrodek szkoleniowy specjalnie dla strzelca. I ten ośrodek jest dla nas i byłby dla was. Umówmy się tak na zakończenie. Jutro na godzinę 9:00 przed wejściem do liceum. Jeżeli byłyby osoby zainteresowane, to zapraszamy. Będą też zajęcia dla strzelców i zapraszamy także was. Weźcie sobie jakieś starsze ubrania i zobaczcie na własnej skórze, czy wam się to spodoba. Bo każdy z was może wstąpić do strzelca i zobaczyć, czy będziecie chcieli być dalej. Jutro na godzinę 9 przy wejściu do liceum. I proszę zabierzcie jakieś zgody od rodziców, że zgadzają się, żebyście brali w tym udział. Wszystkich zapraszam, dziękuję.
Czy mógłby pan się przedstawić?
Dzień dobry, nazywam się Paweł Rejman i jestem opiekunem Szkolnego Koła Strzeleckiego Zespołu Szkół Samochodowych w Rzeszowie. Pułkownik Leopold Wiskula to człowiek, o którym można śmiało powiedzieć, używając słów poety dotyczącej innej postaci, był kimś, kto się kulom nie kłaniał. Z tego względu, no tu akurat tak się składa, że kula i kulom, z tego względu, że potrafi tak umiejętnie dowodzić swoimi żołnierzami, iż kiedy powracał z różnych akcji bojowych, z różnych zadań, to ci żołnierze przeżywali te działania, ci żołnierze potem wracali cali i zdrowi. Z pola bitwy właśnie był dowódcą, który potrafił wzbudzić zaufanie. Tutaj dodam, że był to młodzieniec, który żył na przełomie wieków XIX-XX.
Przeżył niewiele, bo zaledwie 23 lata, nawet niespełna 23 lata, niemniej jednak swoim postępowaniem, swoją postawą, swoim zaangażowaniem dał przykład, jakim należy być wobec innych, dał przykład, jak należy innym ludziom służyć, jak naprawdę powinien postępować dowódca. Pierwsze lata swojego życia jako niemowlę i potem jako kilkulatek spędził w miejscowości o nazwie Kosina, niedaleko Łańcuta. Natomiast kiedy miał kilka lat, to wraz z rodzicami przeniósł się do Rzeszowa i tam potem sporą część swojego życia spędził. W Rzeszowie właśnie uczył się w drugim CK Gimnazjum, dzisiaj drugie liceum ogólnokształcące noszące jego imię. Tam też właśnie pobierał naukę z różnych przedmiotów. Z nauką było różnie, bo zdarzały się takie przedmioty, z których dobrze sobie radził, jak na przykład matematyka, geografia, historia. Dobrze uczył się też języka niemieckiego, natomiast trudności sprawiała mu nauka takiego przedmiotu jak przyroda i trudności sprawiała mu też nauka takiego przedmiotu jak język polski.
W którym roku został żołnierzem?
No myślę, że śmiało można tutaj podać rok 1914. Co prawda nie było wtedy niepodległego państwa polskiego, ale były już wtedy oddziały polskie, było już wtedy polskie wojsko, była już wtedy pierwsza brygada Legionów Polskich i Leopold Kula, pseudonim Lis, jako żołnierz pierwszej brygady Legionów Polskich stał się automatycznie przedstawicielem Wojska Polskiego i to przedstawicielem, który nosił już wtedy szarżę oficerską, szarżę podporucznika.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękuję.
Nazywam się Ania Oleszycka, uczęszczam tutaj do szkoły, jestem w drugiej klasie.
Opowiedz nam, jak wyglądają wasze zajęcia?
Mniej więcej co sobotę spotykamy się pod szkołą u nas lub na jednostce i na początku ćwiczymy musztrę, a następnie wyruszamy w las na zajęcia w terenie.
Jak fajne są te zajęcia?
Tak, zajęcia są bardzo fajne, ponieważ uczę się wielu ciekawych rzeczy.
Mógłbyś się przedstawić?
Starszy sierżant Związku Strzeleckiego Mateusz Szpyt.
Opowiedz nam, jak wyglądają zajęcia, na czym polegają, gdzie się znajdują.
Nasze zajęcia ogólnie są to zajęcia ogólnowojskowe. Najprostszy sposób. Uczymy się taktyki, regulaminów, musztry, survivalu, nawet budowy okopów. Mamy różne zajęcia z łączności, żeby się po prostu porozumiewać w sposób wojskowy między różnym pododdziałem. Staramy się, aby program był urozmaicony i tak skonstruowany, żeby zachęcił każdą osobę, bo najważniejszym celem związku jest nauczyć jak najwięcej młodzieży z zakresu ogólnowojskowego, ale także z patriotyzmu. Po to, żeby ta młodzież sama chciała przyjść na zajęcia, uczestniczyć w nich i czegoś się nauczyć.
Dziękujemy.
Dziękuję.